No jest ze mną legenda polskich sportów walki, Łukasz Jarosz. Dzień dobry, Łukasz.
Witam, dzień dobry, cześć.
Łukasz, jutro ważne zadanie, bo twój zawodnik staje przed historyczną szansą zdobycia międzynarodowego pasa Gromdy. Bartek Domalik, piąta walka w Gromdzie, na razie bez porażki, no i miejmy nadzieję, że jutro pozostanie tak samo bez porażki.
Tak, oczywiście, miejmy nadzieję, że tak zostanie. Oczywiście wymagający przeciwnik na papierze bardzo doświadczony, yy, i wiele walk stoczył w M M A i też walczył na gołe pięści, także naprawdę na papierze wygląda to rewelacyjnie. Yy, tylko pamiętajmy, że to wszystko jest na papierze, prawda? Ja nic nie ujmuję, yy, Markowi, ale, ale no, czego ja mogę być pewny, czego Bartek jest pewny, jesteśmy świetnie przygotowani. Moim zdaniem Bartek jest yy, najlepiej przygotowany do tej walki niż do tej pory we wszystkich walkach Gromdy. Także myślę, ja tu z ręką na sercu mogę powiedzieć, że wszystko zrobiłem, żeby Bartek był w stu procentach przygotowany i Bartek jak spojrzy w lustro, może to samo powiedzieć. Także jesteśmy dobrej myśli i myślę, że, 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 że będzie dobrze.
Bartek podkreślał, że jemu się dobrze walczy z zawodnikami cięższymi, większymi i on potrafi to wykorzystać. Faktycznie tak jest?
Tak, tak naprawdę ja już nieraz wspominałem, że wszystkim się wydaje, że to, że Bartek jest mniejszy, lżejszy, to są minusy. Nie, to wcale nie są minusy, trzeba umieć tylko to wykorzystać i, i tak naprawdę czym większy, czym cięższy, tym dla nas lepiej. Yy, zwłaszcza, że teraz w tych przygotowaniach zmieniliśmy nawet to, że yy, budowaliśmy troszkę wcześniej szybkość niż, niż zwykle, a co za tym idzie, no wcześniej też troszkę się regenerował, wy-, był wypoczęty, bo żeby zbudować dobrą szybkość, trzeba troszkę, troszkę być wypoczętym i zregenerowanym i, i żeby to, tą szybkość, żeby ta parabola szła do góry, trzeba robić rzeczywiście na, na, na rozluźnionym, wypoczętym organizmie.
Jak rozumiem, bo powiedział mi Bartek, że on specjalnie nie oglądał rywala, ale tobie jest doskonale znany Mark Godbeer. Widziałeś jego ostatnie walki, chociażby z Majtymo?
Tak, spojrzałem na parę walk jego, ale tak jak, tak jak ja wspominałem też, czy ja, czy Bartek nie oglądamy tych walk. Nie jesteśmy tu, na tyle mamy doświadczenia razem, ja jako zawodnik, jako trener, że, że, że umiem Bartkowi przekazać swoje y, uwagi podczas, podczas y, walki. Y, Bartek jest na tyle doświadczonym zawodnikiem, na tyle mamy dobry kontakt, że, y, że, że to, co ja, o co go proszę w narożniku, on to robi. On to naprawdę robi, ja się czuję, że, że mam pilota w ręce i on po prostu co ja zrobię, to on tak działa i myślę, że tu na bieżąco będziemy widzieli, jak się rozgrywa początek walki i będziemy się do tego dopasowywać. Zresztą tak zawsze robimy.
Ty tak szczerze z twojej pozycji, gdybyś miał wybierać rywali, to wolałbyś na przykład, żeby to był e, pojedynek z Mateuszem Kubiszynem, czy, czy właśnie to międzynarodowe wyzwanie wyzwala dodatkowe moce e, treningowe, tak? No bo Mateusz jest znany wam, tak? <laughs> Jakby, jakby powiedzmy, wiesz wszystko.
Tak. Tak jest, Mateusz jest znany i na pewno też zasłużył na walkę o ten pas, tak, tak samo jak i, i, i Wasyl, i jest tu dużo chłopaków, którzy równie, równie zasługują na walkę o ten pas.
Mamy, mamy Marka i, i nie zastanawiamy się, czy mogłoby być inaczej, kto by mógł być inny na jego miejscu. Koncentrujemy się na tej walce, robimy to, co robimy i tyle.
Łukasz, wydajesz się być w świetnej formie, tak jak patrzę po sylwetce, jak dzisiaj nawet wchodziłem na salę, to już zobaczyłem, mówię, o kurde, <laughs> jest tak z tyłu, kto to siedzi, takie barczyste plecy?
Nie ukrywam, cały czas trenuję, cały czas trzymam formę, zresztą żeby Bartkowi dorównać tempa, muszę trenować. Te wszystkie początkowe sparingi robię ja z nim, oczywiście później jeździmy po klubach i, i chciałem pozdrowić z tego miejsca Nowochocki klub, Nowohucki klub bokserski, gdzie już tradycyjnie jeździmy na sparingi, fajne chłopaki, doświadczone, doświadczeni bokserzy i zawsze przyjeżdżamy tam na, na sparingi, ale tak, dużo ja z nim robię, dużo moich chłopaków z klubu naszego z Bartkiem też sparuję. Poza tym no, prowadzę dwadzieścia pięć trzydzieści treningów w ciągu pięciu dni, więc muszę być w formie, do tego jeszcze mam psy, z którymi muszę biegać, jeżdżę na nartach, wspinam się na nartach, ski alpinizmu troszkę próbuję uprawiać, także i boksuję, jeżdżę na nartach, biegam, pływam, wszystko robię.
Psiaki to masz husky czy, czy akity?
Tak jest, tak, dokładnie husky, dwa husky mam.
No właśnie, bo to zauważyłem, że, że ładnie, ład, bardzo ładnie wyglądają i też chyba wymagają utrzymania formy, nie?
No, no jaki pan taki pies, mimo że mają prawie już trzynaście lat, ale w świetnej formie są, dobrze się czują i, i oby tak najdłużej.
Ale odbiegłeś od pytania, bo zapytałem się, czy jakieś organizacje nie pytały się o ciebie, czy nie chciałbyś zawalczyć.
Wiesz co, tak mi się dobrze żyje, ja już ci nieraz to powtarzam, tak mi jest dobrze, tak mi się dobrze żyje, mój klub się naprawdę rozwija, jestem świetnie, bardzo z tego zadowolony, ja wybudowałem swój klub, nie byłem, nie spodziewałem się, że aż tak fajnie to się będzie rozwijało, a to się dalej rozwija, będę miał dodatkowych trenerów, także no, jest mi bardzo dobrze, tak jak mówię, sam trenuję, mam czas dla rodziny, poświęcam się Bartkowi i, i chyba nie chciałbym nic zmieniać.
Jak patrzysz na weteranów, którzy wracają, tak, do walk, chociażby Różal ostatnio wraca, będzie walczył z Errolem Zimmermanem, to ciebie tak nie ciągnie w ogóle w, w tą stronę, czy raczej, czy raczej po prostu spokojnie chcesz to obejrzeć?
Ja ci powiem tak, że gdybym nie miał co w życiu robić, to pewnie bym je jeszcze ciągnął w tą stronę. Na szczęście mam co robić, tak jak już wspomniałem, dobrze się z tym czuję. No trzymam kciuki za, za Marcina, naprawdę trzymam kciuki gorąco za Marcina i serduchem jestem za nim. Zimmermana znam, ponieważ z Zimmermanem miałem walczyć kiedyś tam w Holandii, do walki nie doszło, także znam tego zawodnika. Trudno mi powiedzieć, nie wiem, w jakiej formie jest Marcin, nie wiem, w jakiej formie jest Errol Zimmerman. No ale no oczywiście kibicuję Marcinowi, cały czas mamy kontakt i, i, i no chciałbym, chciałbym, żeby, żeby wygrał tą walkę. Zwłaszcza, że to historyczna <laughs> walka w K S W, yy, będą walki, będzie to walka w K jeden, więc w małych rękawicach jest to też historyczny moment, gdzie będzie walka w K jeden na K S W.
No właśnie, to jest pierwsza walka. Marcin Też ze, chyba ze względu na kręgosłup, bo z tego co ja wiem, narzekał strasznie na kręgosłup i że nie może robić parteru i to jest chyba ten podstawowy powód.
Tak, z tego co wiem właśnie, ja pamiętam, jak z Marcinem rozmawiałem, że właśnie skarżył się na to, że wszystkie treningi, wszystkie sparingi związane z parterem bardzo go, bardzo go eksplo-, eksploatują. Yy, no cóż, ja naprawdę życzę Marcinowi dużo, dużo, dużo zdrowia, bo jeżeli będzie zdrowy, no to na pewno da z siebie wszystko i, i, i dobrze się przygotowuje, przygotuje do walki. Yy, no i trzymam za niego kciuki.
Jak widzisz też yy, takich zawodników jak Don Diego właśnie, który wbija się w świat fightowy i tą popularność, to co, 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 jaka jest twoja opinia? Bo ja wiem, ja znam trochę, z tobą podyskutowałem na ten temat.
Tak, tak, wiesz co, naprawdę te walki freakowe mnie nie, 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 kompletnie nie interesują, nie przykładam małego palca yy, do...
Ale to, że, że już powiedzmy wejdzie tam Don Diego i zawalczy z, z zawodnikiem, który jest młody, agresywny, chce zdobywać świat, no to, to jednak już coś jest takiego ciekawego, nie?
No dobrze, to jest jego sprawa, niech robi co uważa, ja nigdy w życiu bym się nie zgodził na, na walkę tę freakową i, i, i nigdy nie będę przygotowywał żadnego zawodnika, który będzie tam walczył.
A czemu? Przecież jak wciągają się do sportu.
A, a, a temu, że nazywam się Łukasz Jarosz, taki jestem.
<laughs> Taki już jest, słuchajcie. Ma swoje zdanie, jak widzicie, nie zmienia zdania, nie jest, nie, nie idzie w koniunkturę, ale Łukasz, czekam jutro na walkę, na tak naprawdę na poważnie, czekam na dobry występ, no i mam nadzieję, że pas zostanie w Polsce, będzie to międzynarodowy pas w Polsce i czekam na też w przyszłości na walkę z Don Diego.
Tak jest, my też czekamy na jutrzejszy dzień, tak naprawdę walka już się dzisiaj zaczyna, już dzisiaj swoją psychikę kształtujemy odpowiednio na, na jutrzejszy dzień, czekamy i sam się nie mogę doczekać.
Weteran i legenda polskiego, polskich sportów walki, niewątpliwa przyjemność rozmowy zawsze. No i co, wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję i zapraszam.
Dziękuję, Łukasz.